Jestem z pokolenia wychowanego tak, by odpoczywać jak najmniej. Non perdere tempo. A jeśli już odpoczywać, to tak, żeby ten odpoczynek właściwie był pracą. Czyli żeby poskutkował nauką języka obcego, nowymi umiejętnościami lub wyprasowanym praniem.
32 lata żyłam odpoczywając tylko, gdy już muszę. Przekonana, że inaczej albo się nie da, albo marnuje się czas.
I że odpocznę kiedyś, bo teraz trzeba zapierdzielać. Mi dispiace. Gdy zdiagnozowano u mnie raka, tuż przed wycięciem macicy, zorientowałam się, że moje życie to tylko ciągłe zapierdzielanie. I to kiedyś może nigdy nie nadejść. Teraz całymi dniami nie robię nic, tylko odpoczywam. Żartuję, bardzo dużo pracuję, ale też i odpoczywam i jest to odpoczynek wartościowy. Dla mnie, per me i mojego zdrowia. Nie dla nauki języka, nowych umiejętności lub prania.
Żyję jednocześnie tak, jakbym miała żyć jeszcze 50 lat i jakbym miała umrzeć za 50 minut.
Odpoczynek jest wartościowy wtedy, gdy nie musi usilnie prowadzić do jakiegoś celu. Choć oczywiście może. W trakcie jego trwania czujesz ulgę, radość, benissimo. Czujesz się po nim mniej zmęczona niż przed nim. Odpoczynek bierny też jest okej. Możesz kręcić się bez celu, obserwować niebo, czy słodko nie robić nic. Po włosku dolce far niente.
Tego możesz nauczyć się od Włochów i influencerki z rakiem.
Zdrówka!